Siemano widzowie, dzisiaj zapraszam na vlog, w którym rozpoczynam ultralightem, a planuję zakończyć heavy duty motherfuckerem. Także oglądajcie do końca, bo będą i okonie. Mordeczki, słuchajcie, zestaw boczny trok w tej chwili wjechał. Bardzo daleki dystans, naprawdę. No i zobaczymy, czy coś z tego fajnego wyjdzie. Idę pod dnie, najwyżej będzie zaczep i będę miał, że tak powiem, szybszą motywację do zmiany zestawu. Siedzi ryba, no. Na baby mamy, proszę bardzo. I skusił się. Proszę bardzo. <laughs> Nara, głupolu. No proszę bardzo, no, nie ma co. Nie ma co. No, mówić, czy jest źle, czy jest dobrze. Strażnicy bocznego troka, strzeżcie się. Idę do dna i znowu ta sama gra. A czemu nie? Jak zadziałało? <laughs> Baby mama, proszę bardzo. Wydawałoby się, że tak naprawdę przynęta dedykowana stricte połowom spod lodu, oczywiście okoni, jazi, kleni, jakieś niziennemu wędkarstwu muchowemu, czy białorybowi, a niekoniecznie. O tej porze roku też założona na boczny troczek, a nie jest prezentowana, też robi dużo. <laughs> Ciekawe. Taki dwukolorowy, dwa kolory wylałem, fiolet i róż. Może to sprowokowało. O, jakie ładne go odprowadzają. Gdzie ty tam idziesz, stary? Przestań wariować. Baby mama. No i co wy na to?
A nie mam wątpliwości, że akurat ta niewielka gumka naprawdę robi robotę. To wow. A spójrzcie, jak ją w ogóle montuję tutaj, na koniec haczyka. Po prostu w tym miejscu. Więc jak widzicie, haczyk dużo za duży do samej przynęty, ale jak chcecie ją zaprezentować w ten sposób, to też nic nie stoi na przeszkodzie, prawda? Dobra, do trzech razy sztuka, trzeci okoń na baby mamę, to już chyba, mam nadzieję, że wszystko wiadomo, tak? W ogóle zaraz wam powiem, <laughs> przynęta odpadła gdzieś w piździec. Ja ją widziałem, że ona odpadała. Okoń, proszę bardzo, wygląda, jakby się złowił na sam haczyk. Lol. Czajcie to? Okoń na pusty hak. <laughs> Narka.
Zestaw małego testera, proszę bardzo. Mały tester, wegetarianin. Proszę bardzo, jak chcesz na testy, to wiesz, gdzie zamówić. Małe. Wiem wam, dlaczego tak bardzo lubię łowić na czarny kolor, bo czarny kolor tak naprawdę jest atrakcyjny dla większości drapieżników na większości zbiorników wodnych. Ten kolor zawsze kontrastuje, bez względu na to, czy woda jest trącona, czy woda jest krystalicznie czysta. Zawsze jest to kolor, który będzie przyciągać drapieżnika. Więc warto mieć czarny po prostu ze sobą w pudełku. Jak to się mówi, czarny pasuje do wszystkiego. Zmiana ogumienia w sensie kolorystyki, rzut i ryba. Zobaczmy. W drugim rzucie też może być. Ojebany. No i teraz weź jakiś ultralightowy kijek i ci ryba tak spierdala. No i co zrobisz? No i co zrobisz? Nic nie zrobisz. Piękne, podwójne salto z trupem. Lecimy dalej. Uwaga, plecionkę muszę sobie podmienić całą, a przede mną biorą okonie i już naprawdę nie wiem, co mam zrobić. Pierdolę to, łowię okonie. Plecionka tutaj. Zaraz ją będę zmieniać. A wy oglądajcie, co się będzie działo.
Fajna ryba.